Hejka wszystkim, jestem Oliwia i witam Was dzisiaj na moim kanale. Zaczynamy tak niestandardowo, ponieważ o 5:30 <laughs> i spędzicie dzisiaj ze mną cały dzień. Mianowicie wyprowadzam się dzisiaj z mojego miasta studenckiego, gdzie studiuję, do domu z powrotem na wakacje. Jakby zaczęłam od prysznica, super. I za godzinę przyjedzie po mnie Natalia i jedziemy na ostatni egzamin. I potem już jadę do domu, więc będzie fajnie, będzie ciekawie. Na razie robimy, jak to się nazywa? Skincare routine. Tylko trzeba się przygotować, bo tak się nie wychodzi do śmietnika. <laughs> I jeszcze od razu się ogarnę do Biedronki, tak? Let's go! Powiem Wam, że jednak trzeba podsuszyć te włosy, bo no nie bardzo, więc suszymy i jedziemy. Dobra, ogólnie nie są już mokre, tylko delikatnie wilgotne. <laughs> Więc let's go, tak? Yes! <laughs> Sprawdzamy, czy kogoś tu nie ma. Chyba nie ma. Dobra, jedziemy. No. <laughs> Szybki haul z Biedronki, uwaga. Formów. Proszę bardzo. I bułka. I możemy jechać z powrotem. Wera nie pościeliła. Dobra, trudno. Zrobimy tak, że otworzymy rolety. Bo ja w ogóle pierwsze co, to do salonu poleciałam, <laughs> jak wstałam. O. Więc tu roletki nie są odsłonięte, trzeba to zrobić. O, już się patrzą, już się patrzą. Dramat. Ja nie wiem, chyba po brwiach widać trochę różnicy. Ale po rzęsach średnio, dopiero jak się tak przybliżę i tak zamacham. <laughs> Ale ogólnie ja mam bardzo jasne brwi, jak sobie zrobię, to ja mam wrażenie, że wyglądam jak jaskiniowiec. Serio. Natalia do mnie dzwoniła, że już jest, zaraz będzie, więc Miałam wziąć ładną torbę, ale już nie zdążę. Więc to jest moja standardowa torba. O. Taka, ona jest mega pojemna, mega duża. Buty. Buty takie. Trochę brudne, ale trudno. Mój cały jeden długopis. Dobra. Finalizacja. Szybkie. Proszę. But. A, pasek. <laughs> Jeszcze okular. I gotowe. Właśnie nie widziałam, żeby stała. Więc lecimy po... Życzcie mi powodzenia. <laughs> Nie uwierzycie, nie uwierzycie, po prostu ja sama jestem w szoku, bo pisaliśmy sobie ustrój dzisiaj. No i piszemy, piszemy. I już pod koniec Natalia mi mówi, że wystawił oceny z prawa rzymskiego, na które czekaliśmy od wczoraj, od południa, bo tak sobie wystawiał, wiecie. Zdane, <laughs> zdane. Te moje wypociny są zdałam, zdałam po prostu. Jakie to jest wspaniałe uczucie. Niesamowite. Pierwszy semestr nie szedł mi jakby jakoś super, ale drugi. Ja się pakuję, bo trzeba statywi. Statyw muszę wziąć ze sobą. Dobrze mi się przypomniało, bo tak to... Dobra, pozostało mi się tylko przebrać i zanieść to wszystko do samochodu. I jakby nie będę już tego nagrywać, bo serio, przestawianie telefonu co chwila to no. Więc widzimy się już albo w aucie, albo na miejscu. <laughs> Okej, właśnie dojechałam do domu. Jest 11 godzina. Teraz się będę rozpakowywać. Więc no, znowu noszenie tego wszystkiego. Więc nie będę już pokazywać. Okej.
Jakby nagrywałam kawałeczki. I odkąd przyjechała Ewelina, posiedziałyśmy do 18 i o 18 pojechała do domu. Potem przyjechał mój wujek, posiedział też chwilę i <laughs> potem chillujemy sobie teraz. I no jakby tak się fajnie nam czas spędzało, że nie miałam kiedy nagrywać. Ale ogarnęłyśmy fajną rzecz, więc i no super, jestem mega zadowolona, że ja tak potrafię. Ale to będziecie widzieć później, bo też będę nagrywać. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. I mam nadzieję, że wam się spodobał. I do zobaczenia w następnych filmach. Pa!